O wybranie imienia i nazwiska jednej sławnej osoby, której wygląd znamy wszyscy. To może być ktoś z radia, telewizji, gazet, nie wiem, aktor, aktorka, sportowiec, z Polski, z zagranicy, ale taka twarz, którą znamy wszyscy, dobra? Ktoś sławny, można się naradzać, pani wybiera, a ja, słuchajcie, przygotowując się do tego występu, schowałem zdjęcie jednej sławnej osoby. I mam nadzieję, że to imię i nazwisko i to zdjęcie ze środka koperty będą do siebie pasować, czym udowodnię, że przewidziałem przyszłość. Tak więc, czy już jest wybrana osoba? Tak? Ja udowodnię, że nie mam tutaj całego leksykonu sławnych osób, tylko jedno jedyne zdjęcie. Koperta jest na widoku, więc będzie można powiedzieć, raz, dwa, trzy, więc będzie można powiedzieć na głos, że imię i nazwisko dzisiejszej sławnej osoby to... Jarosław Kaczyński. No dobra, no twarz znana. I to tyle, jeżeli chodzi o przyszłość. Dobrze. Ja myślałem, będzie bardziej, nie wiem, Robert Lewandowski, Adam Małysz. Ale mam tutaj zdjęcie Kaczyńskiego. No tak został wybrany, ale myśmy się z panią nie umawiali. Pozostaje mi nic innego, jak tylko udowodnić, oto Kaczyński jeszcze jak był malutkim dzieckiem. Oczywiście.